Jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a Marcin Banot wspina się na wieżowiec Total w towarzystwie samego Alain Roberta. Lecimy. No więc witam wszystkich serdecznie, tym razem w nieco innym formacie. Z racji tego, że no nie miałem zbytnio czasu na e, mm, zrobienie odcinka e, Making of Total z Alanem. E, no więc postanowiłem, że e, po prostu nieco opowiem e, o, o całej produkcji, e, podczas kiedy będziemy oglądali ten właśnie e, odcinek. Dobra, chyba leci. Sponsorem jest Yerbanot. Mam nadzieję, że wszystko działa tak, jak powinno. No początek. Tutaj taka, przypomniała mi się sytuacja. Marcin zadzwonił po całej akcji cztery dni później, <laughs> kiedy wyszedł na wolność. No i mówi, że to początek wyglądał jak, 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 jakby to był napad. Jakiś czterech kolesi wyskakuje z samochodu nagle. No i tak sobie pomyślałem, no okej, to pójdziemy tym tokiem myślenia i stworzę podkład taki, jakby to, jakby, jakby to był film, początek filmu, akcji. I tak też zrobiłem jakieś perkusje, smyczki, gry, grające gdzieś tam nerwowo, tajemniczo, lekko na fałszu chwilami. I chyba fajnie to wyszło. Coś podobnego zrobiłem również i później, w kolejnym odcinku, ale to już nie o tym mowa.
C'est laquelle de porte qui s'ouvre?
T'as quoi?
Il n'y a pas une porte, tu m'as dit, qui s'ouvrait ici?
C'est ça.
La fine équipe.
Tout ça là.
Oh, mais ça va.
On est bon.
Elles font.
On est ça. Alain. Ouais.
Małe patrzonko na cel, a cel jest zawsze jeden.
Allez, c'est parti les gars.
Góra.
Bonne chance.
E, tym razem, mm, tym razem początkowo było bardzo mało czasu. Mm,
This is Alain Robert. You know Alain?
wszystko przez, wszystko przez to, że Marcin został zatrzymany na, no, no, na cztery dni.
You know Alain Robert?
Mm. I nie można było tego materiału po prostu stworzyć. Natomiast kiedy już, wtedy, kiedy ten materiał był w, w miarę gotowy, no to okazało się, że mam tylko dwa dni na to, żeby zsynchronizować dźwięk z obrazem. No i nie była to zbytnio dobra wiadomość. Finalnie okazało się, że mamy dodatkowe osiem dni. Była to bardzo dobra wiadomość. No i gdyby nie to, pewnie ten soundtrack nie brzmiałby tak, jak brzmiał finalnie.
Super Alain. Super.
Wspinaczka jak wspinaczka, ale tym razem mamy już czterech kolesi, cztery mikrofony, co było nie lada problemem i wyzwaniem, żeby to wszystko ogarnąć. Dla Marcina wyzwaniem. Ale od strony muzycznej, kiedy uderzył ten wiatr, tam na górze już chwilami nic nie było słychać.
C'est vrai qu'elle est quand même crade. Hein. Crade là. Hein. Celle d'à côté est plus étroite.
No więc trzeba było te mikrofony wyciszać,
Mais celle du côté de Marcin, elle est plus petite. Ah, en largeur.
bo muzyka po prostu no, nie mogła się przez to przebić. Ale finalnie udało się to jakoś rozwiązać.
Du côté de Marcin, après avoir donné la flotte à Alain. Ok Marcin? Ok. All good? Yes.
Marcin zadowolony. Mm. Tutaj trudność polegała na tym, że jest bardzo dużo rozmów, dialogów, monologów. No i ciągle trzeba było wyciszać ścieżki. To nie jest tak, że leci jedna ścieżka
Spider-Man.
i tylko jednym suwakiem sobie przyciszam.
Security?
Tam tych ścieżek jest mnóstwo.
Security come?
Oczywiście nie grałem wszystkie jednocześnie, ale jest, jest ich mnóstwo. A kiedy wskakują tutaj różne dialogi i ujęcia, no to mm, trzeba było to przyciszać, a jak wiecie, a może nie wiecie, mm,
Amazing climb, Alan.
What?
Amazing climb.
Oh yeah.
syntezatory, które grają na żywo, potrzebują też trochę czasu
It's really, really great, you know, being uh, all together and uh, having fun.
na to, żeby, żeby, żeby się wyciszyć. Tam jest jakiś pogłos, jakiś delay. No i to było dosyć tutaj trudne, żeby nie zagłuszyć tych, tych dialogów. To chyba stanowiło taką największą tutaj przeszkodę. No ale, no ale dialog musi być. Ale realizacja tego z technicznego punktu, no, była trochę bardziej czasochłonna niż zazwyczaj. Jak widzicie, dużo, dużo zmian, dużo ujęć,
Climbing with my Zeppelin Night Cruise uh, edition, greatest watch in the world, and uh, trying to complete uh, the ascent with my friend uh, uh, Alexis on the left, Leo uh, next to me on the left as well, and Marcin on the right hand side.
dużo rozmów.
Cheers, man.
Ale on się tutaj okazał bardzo taki rozmowny, bardzo chętnie wspominał i opowiadał o tym, o swoich przygodach z przeszłości. Zadawał również pytania.
Hi. You good?
Stąd tutaj pomysł, żeby mm, wymyślić jakąś melodię podczas, podczas tego, kiedy on opowiada. Ta melodia będzie, no będzie gdzieś tutaj za chwilę, kiedy Alan zacznie coś wspominać.
He climbed fast.
Yes.
Na początku bardzo subtelnie, a później przeradza się w pełny, w pełny kawałek.
Uh, now it's uh, six zero meters.
Bit lousy, huh?
Yes, it's
Pierwsza, wers- pierwsza wersja materiału, jaką otrzymałem, miała pięćdziesiąt pięć minut, jeśli dobrze pamiętam.
little broken.
Hmm. Ostatecznie zostało trzydzieści.
Dreams come true, man.
No właśnie, w takich momentach tutaj e, wchodzą e, takie, takie melodie.
It's uh, thirty over degrees.
No tutaj zaczynają się wspomnienia,
So, no way to climb it in a good condition.
mm, o których opowiada Alan.
seventy is what is your heartbeat?
Meters.
Huh?
seventy meters.
seventy meters. Oh, the meters.
Yes. seventy meters, uh, twenty-three minutes on the wall.
Właśnie we wcześniejszych materiałach no, były dialogi, ale e, no ale mm, na pewno nie takie.
Okay, cool. It's like a year and a half. Also, you know, getting used to it, about the height and everything, it's, it's like a long time ago.
Mm, Alan wydaje się bardzo fajnym człowiekiem.
Uh, this is your uh, eleventh time in this building, yes?
It's uh, yeah, eleven times.
E, sam do mnie kilka razy pisał. Mm, wymieniliśmy kilkanaście zdań. E, w ostatnim czasie również zaczął używać mojej muzyki we swoich materiałach. Mm. Bardzo fajne, cieszę się z tego. Mm. Dużo ciepłych słów usłyszałem z jego strony.
I never ever thought that one day I would be uh, climbing this building with uh, three other guys. It's kind of, uh, it's kind of interesting and uh, it's kind of magical. <laughs>
Yes, really.
Tutaj za chwilę będzie ten moment, kiedy Alan znowu pyta Marcina i, i opowiada. W tle wchodzi taka bardzo delikatna melodia.
Look at the mirror, you're uh, here. Here.
Oh, I, I okay, yeah, yeah, I enjoyed.
Mm-hmm.
Chciałem, żeby tam się coś pojawiło, ale z drugiej strony mm, nie chciałem też, żeby e, zagłuszyć tą rozmowę. My tutaj pracowaliśmy tym razem tak w stu procentach zdalnie, no więc mm, no nie było możliwości, żebyśmy razem gdzieś usiedli e, i decydowali, o tutaj będzie coś trochę ciszej, tutaj przyciszę, tutaj da, dam głośniej.
Ça y est, siedzisz rapide.
E, Marcin był przez bardzo długi czas we Francji, no więc
Oh, first roof is very near.
tak wyglądała ta nasza współpraca.
What? First roof.
Każdy robił
First roof on the left.
Oh.
to, co do niego należało. No i pewnych rzeczy nie dało się omówić. Trzeba było pewne, pewne, pewne rzeczy robić na, na czuja.
Oh, shit.
No i to będzie tutaj ten moment, e, e, kiedy Alan opowiada. No i po raz pierwszy mm, wejdzie mm,
Okay, guys. Half. one hundred meters. Czyli mamy
I would like also to thank
połowa.
i, e, pierwszy z utworów.
fingers.
Teraz nie wiedziałem, czy pierwszy, czy drugi, który był pierwszy. No bardzo fajnie to się zgrało z tym e, ujęciem, które za chwilę będzie widać.
And all of that because you got inspired uh, when I climbed the Marriott in Warsaw, year ninety-eight, yeah.
No właśnie, tutaj.
Yes, the, the best.
After that was David, he did it uh, a year after.
No słychać w tle.
I think he did it in uh, nineteen ninety-nine.
Bardzo niewinna melodyjka, a, a teraz w planie mam ukończenie pełnego e, utworu właśnie. Mm. I właśnie ta rozmowa była do, inspiracją do, do stworzenia tego. Na początku niewinnie mówię, o, jakaś tam melodyjka w, w tle.
Ça va, Léo? Nickel. Alexis?
Yeah.
E,
Arnaud? Good.
a bardzo fajnie zaczęło mi się to wszystko otwierać, rozwijać i, no i efekt końcowy jest bardzo dobry. Tutaj również będzie taka sytuacja,
Position for GoPro is okay? Is the position is, is good?
kiedy Alan się ześlizgnął z tej belki.
Yeah. I change position GoPro. Uh, here or here, here.
Wiadomo, robi to w kontrolowany sposób, ponieważ nie chciał ryzykować i odpuścił.
If you want, uh, change.
I, I'll tell you after.
Nie chciałem z tego robić jakiegoś dużego dramatu, wrzucając jak, jakieś efekty. No ale, ale jednak podkreśliłem to, że coś tam się wydarzyło.
Ça commence à s'ouvrir un peu.
Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa. Nie chcę teraz
Yeah, you know, my this finger is not good.
Hmm?
minimalizować tego okna. Tutaj po raz kolejny Alan opowiada mm,
No, no, it's because uh, I got a problem a uh, long time ago and I, it's a week.
właśnie o tym palcu i ponownie ta melodyjka wchodzi.
Mm-hmm.
No tutaj delikatnie podkreślone takim efektem.
Ouais, tu vois, j'avais mon pied a glissé là. Donc j'ai préféré pas prendre de risque et, et me laisser redescendre sur un...
No nie chciałem z tego robić ogromnego dramatu. Jest to profesjonalista i dobrze wie, co robi. Taka muzyka jak w filmie e, mm, grozy.
The big adventure in my life. Definitely.
Oh.
No i tutaj
However, for me also, it's just an amazing uh, adventure because I never ever thought that uh, one day, you know, we would be uh, doing such a thing all, all together, you know, like, uh, like really like a team.
i tutaj po raz pierwszy wejdzie ten kawałek z tej właśnie melodyjki. Na podstawie tej, tej melodii.
Mm-hmm.
It's just amazing, <laughs> mind-blowing, actually.
Yes.
Wiolonczela dubluje tutaj tą, tą melodię. Zależało mi, żeby... Chciałem po prostu wykorzystać wiolonczelę, bo była ona tak charakterystyczna w tym pierwszym odcinku, w którym brałem udział, gdzie zajmowałem się podkładem muzycznym Marcina, te pompki na kominie. Pomyślałem, że hmm, no jest to bardzo dobry moment, by może znowu wykorzystać ten instrument. Marcin wspinający się obok Alana, no jeszcze dwóch innych gości.
What is this?
Hmm. Mówię,
Uh,
It looks amazing.
to będzie fajnie
yes.
Uh, to, to take pictures.
brzmiało i chcę, żeby ten
Yes.
Wow, that's pretty cool.
instrument po takim czasie wrócił.
Selfie.
Ten, ten kawałek ten trudno określić, jaki to styl, ale, ale mamy tam też elementy jakieś etniczne, również wokal. Jeśli się nie mylę, była to chyba, chyba to była bułgarska wokalistka.
Fajne ujęcie. Zawsze jestem gdzieś oczarowany tymi ujęciami. Ja od zawsze jakoś lubiłem
Ale sobie stoi przodem normalnie.
takie, takie, takie widoki.
Remontage tout ta GoPro là.
I to na pewno, na pewno jest to
Remonte. Ouais, ça va être dur à faire.
jakaś inspiracja, no bo zawsze kiedy dostaję materiał i, i nagle wlatuje dron, to mówię wow, no.
Marcin, when you are uh, uh, on Alan, GoPro.
Na pewno inspiruje to do, no, do pracy i do, do pracy nad tą muzyką. Gdzieś tam pojawiają się nowe pomysły. Tak jak człowiek siedzi i gdzieś tam hmm, hmm, stara się coś wymyślić, nagle wchodzi obraz, takie ujęcie i stajesz olśnienia. Praca mm, e, z obrazem jest, jest na pewno dużo, dużo, dużo łatwiejsza. Na początku myślałem, że mm, nie potrzebuję tego obrazu, okej. Mm, ale teraz już e, po kilku latach e, no już wiem, że, e, że kiedy dostanę ten materiał wideo już, to, to wszystko ruszy z kopyta i no i tak jest, tak jest. Zawsze czekam z niecierpliwością na to,
Yes.
by tą muzykę
What's the plan for the top?
zacząć podkładać pod, pod obraz i synchronizować.
Alan, stay here. You come here, and I go one uh, uh, on the plane.
Dużo nowoczesnych brzmień, kilka nowych bibliotek, ale w tym
Maybe pull it back again.
Hmm?
podkładzie, który wejdzie za chwilę, wykorzystałem bardzo taki stary syntezator z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku.
Pull it back again down. Yes.
Jest to Roland. On ma bardzo takie charakterystyczne brzmienie. Fajnie czasami łączyć jakieś nowoczesne brzmienia ze starszymi brzmieniami i to chyba bardzo często słyszycie w tych podkładach.
I go here. Yeah, okay, go. Until the last one, they don't care. They, they are my, they are not going to put us uh, in danger.
No, lub, lubię to robić, lubię się tym bawić. Lubię łamać pewne mm, schematy. Szczególnie jeśli mam czas na to. Chciałbym na żywo parę rzeczy wam tutaj pokazać, ale niestety no nie jestem w stanie odpalić tego programu, bo od razu wywali mi sterownik i
Amazing, man. Fucking amazing. Wow.
wyciszy mi program do nagrywania ekranu.
Pięknie.
i monitor, no więc no, nie mogę tego zrobić.
Très joli.
Szkoda. Tutaj też ten, ten dźwięk trochę zwiastuje znowu mm, kolejne problemy z przyczepnością.
Pas glissant là.
No i zaczynają się y, bardzo delikatne smyczki. I od tej chwili tak naprawdę wszystko już zaczyna się y, powoli rozkręcać. Aż do finału. Tutaj swoje trzy grosze miał oczywiście też Daniel,
twelve. twelve windows.
który fajnie to komentuje z daleka.
Yes.
No i tam postanowiłem to też wykorzystać i wrzucić, w, wrzucić już początek tego utworu. Dograłem taką wstawkę i fajnie to spasowało. A tutaj w tle Roland właśnie. Roland J X osiem P. Tutaj już zostało wszystko wyciszone, ponieważ no, wiatr był naprawdę duży, silny i no, mamy tutaj cztery mikrofony na, na górze. Trzeba było już je wyciszać i rezygnować z niektórych kanałów. Piękne ujęcie. Zawsze to powtarzam. Okej, tutaj, tutaj e, za chwilę pojawi się głos e, Daniela. Jest i on. Daniel oddaje głos.
Trzy okna. I finish. Kurde, pięknie. Okay guys, okay guys. Crazy people in crazy place. Doing crazy things.
Można by powiedzieć, że to taka nasza e, współpraca e, nieoficjalna. <laughs> No i utwór finalny. Tutaj już zostało wszystko wyciszone, bo był no, potężny huk, trzask tego, tego wiatru. No i nic nie było słychać.
Tam ludzie krzyczą tak.
Jestem pełen podziwów, pełen podziwu e, tych mikrofonów, e, jak one dobrze zbierają to całe tło.
Niesamowite.
Jak zadałem Marcinowi pytanie, mówię, ej, mieliście jakiś mikrofon tam na dole dodatkowy? Mówi, nie.
Ok. Quand tu veux, Alain, on te suit.
Mm, tak więc no, nieźle. No i finish.
O kurde.
Może też wykorzystam ten moment i jeszcze raz podziękuję za e, wszystkie mm, miłe komentarze odnośnie e, całego podkładu i muzyki. Naprawdę jest mi bardzo miło, jest to, e, no, jest to motywujące do dalszej pracy. Okej, no i dobrnęliśmy, e, można powiedzieć, do praktycznie końca. No cóż, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że ten format wam się też podobał. Trochę inny taki komentarz dźwiękowca. Piszcie w komentarzach, czy może w przyszłości zrobić coś podobnego, a może nawet na żywo, jeśli ogarnę ten cały tutaj system streamowania. Piszcie. No więc ja dziękuję i do usłyszenia. Pozdrawiam, hej.
To jest dobre.